EA wczoraj o godzinie 19 wypuściło drużynę turnieju Copa America oraz Euro. Tylko no nie do końca wiadomo, o co chodzi z tą drużyną turnieju, bo to jest chyba jakaś drużyna turnieju kogoś z EA, kto nie oglądał tego turnieju. Tak mi się wydaje, że no to tak wygląda. Zresztą już wam pokazuję, jak faktycznie <laughs> wyglądają zawodnicy, którzy zostali tam umieszczeni. Copa America, Euro zbliżają się do końca, więc przedstawiamy drużynę turnieju zawierającą piłkarzy wyróżniających się w obu turniejach. Aha, czyli takie kryterium tutaj było wyboru. I też duża paczka rzadkich kart piłkarskich, niewymienna za to, że się tutaj zaloguję. Bardzo proszę. W takim razie wbijam i tę paczkę zaraz dla was też otworzę. No i przyjrzymy się tym zawodnikom, którzy tutaj trafili. No są to karty bardzo drogie. To już możecie sobie pomyśleć, o kogo tutaj chodzi. Aha, tutaj mamy zbuduj skład Festiwalu Futbolu, weź udział w Pucharze Festiwalu Futbolu, aby zgarnąć dodatkowe nagrody. To spoko, to myślę, że coś tam można zagrać teraz na odcinku też, jak najbardziej. Natomiast wchodzę sobie w sklep i czy będzie na mnie czekać ta paczka? Okej, no jeśli się oczywiście sklep załaduje. Jest, duża, rzadka paczka piłkarska. No i co, jakiś zawodnik turnieju? Nie, no gdzieżby tam. Nie ma co się tutaj napalać, że ktoś taki się tutaj pojawi. To do klubu, to co tam na duplikacie, to sobie od razu wymienię naciskając kwadrat, sprzedam. Jakieś 4000 monet wpadnie. Może starczy mi na jakiegoś zawodnika z drużyny turnieju. Mam 218 tysięcy monet na koncie, także no nic tylko polować. Ale dobra, zobaczmy te drużyny, słuchajcie, jak to wygląda. Także już wam pokazuję. Wchodzimy sobie tutaj już na Futbin. No i na dowolnego zawodnika, dajmy na to Kimmich, który jak widzicie 200 tysięcy monet kosztuje i wygląda całkiem zacnie. No ale zobaczmy całą tą drużynę. I są ci zawodnicy, słuchajcie, jest. Jest Kylian Mbappé. Jest Kylian Mbappé, ale z jakiej racji Mbappé? Jest De Bruyne. Z jakiej racji? Z jakiej racji Kevin De Bruyne? No bo Musiala rozumiem, nie? No kandydat nawet na pewnym etapie do króla strzelców. Kante, no jeszcze też, nie? No Hernandez też, no wiadomo, decydujący karny. Ale Mbappé, De Bruyne? Tutaj jako takie highlightsy tych zawodników, no bo co, aha, no bo z Francji trzeba było, ale tu z Francji jest przecież Kante i Hernandez. <laughs> Ale Mbappé, De Bruyne, no dobra, Bellingham wiadomo, Bellingham może się tutaj znaleźć, okej, no Cucurella no też dobrze gra. Też dobrze się gra. Kadioglu, Calafiori, no to też wyróżniające się postacie ze swoich nacji, ale no nie mogę po prostu z tego Mbappé i De Bruyne tutaj. Zresztą zobaczmy, co tutaj ludzie na ten temat piszą. Żadnego gruzińskiego zawodnika nie ma, no właśnie, to też trochę słabo. Kto zaprosił Mbappé? No i teraz rozumiem sens tego promo przed Futties, <laughs> żeby chociaż ostatni raz sprzedać pointsy. Bez karty Pepe to nie ma w ogóle racji bytu, ale ktoś tutaj napisał Heminio, że może być w SBC. Czy EA w ogóle ogląda mecze? No nie wiem, no niektórzy zawodnicy okej, no to znajdują się tutaj zasłużenie, tak? Jak Cucurella, który no nie jest powiedzmy zawodnikiem pierwszego wyboru, wiecie, jak wchodzicie sobie w reprezentację Hiszpanii, Spain, no pewnie da się tutaj dać lepszych zawodników w teorii, tak? Do tej drużyny, a jednak tutaj znalazł się właśnie Cucurella. Także no okej, no ale ten Mbappe, no dobra, zobaczmy, jak to wygląda w drużynie Jest i Messi właśnie, jest i Messi, słuchajcie, Messi 99 znalazł się, ale czy on odgrywa wybitne zawody na Copa America? No, powiem szczerze, że trochę bym tutaj się spierał. Trochę bym się tutaj spierał. No ale nie, dobra, no jak, nie, no okej, gdyby nie to, że przyjmuję kryteria, że to jest Messi i oczekuje się od niego troszkę więcej, no to może nie jest faktycznie aż tak źle z jego występami, no przecież są w finale i też liczby dołożył. Vinicius też 97, Fede Valverde, no ja tego Copa America aż tak mocno nie śledziłem, więc nie powiem stricte o tych zawodnikach, którzy tutaj powinni być, a nie ma ich, albo czy ci, którzy są, to są zasłużenie. Natomiast no widzimy też tutaj jakby, że to są drużyny dwóch prędkości, bo jest Messi, Vini, którzy są praktycznie nieosiągalni cenowo, a potem już wiecie, Oliveira, Crepau, Aramburu, nagle Martinez, to są karty warte po prostu swój overall. Także praktycznie można byłoby złożyć z nich prawie jakąś tam jedenastkę, no bo dałoby się Krepała, dałoby się Davinsona Sancheza, Munoza, Caicedo. No tylko, że właśnie problem jest w obydwu drużynach, że nie ma na przykład tanich napastników, bo tak to praktycznie można byłoby złożyć z nich jakąś jedenastkę, którą można byłoby tutaj normalnie też pograć, nawet jakiś challenge zrobić czy coś takiego. No ale nie ma takiej opcji. W każdym razie no śmieszna trochę ta drużyna. Śmieszna trochę ta drużyna. Jeszcze jest Vitinha w SBC, który jest do zrobienia, tam 97 overalla. No Vitinha dobra karta w FC, więc no jak najbardziej można o nim pomyśleć, jeśli ktoś by się zastanawiał, czy warto, to Vitinha 5 na 5, fajna sylwetka, zawodnik taki środka pola, który zresztą dostał bardzo fajne kombinacje playstyle, chociaż no dobra, no power shoty też są ok. Ja tam kiedyś byłem ich większym fanem, teraz troszkę mniej. No co mamy? SBC też związane z finałami Copa America i Euro, ale te karty, które tu dali, no Trippier jest, kto tam jeszcze tutaj jest Carboni z Argentyny, Perez jest z Hiszpanii, no to naprawdę dali Pereza? Dali Pereza do showdownów i Trippiera, to też tak podejmie się linii oporu, no to się nie może podobać. No ale przed finałem Euro jeszcze szybkie przypomnienie, słuchajcie, o partnerze mojego kanału. Jeszcze przed finałem Euro mój partner, czyli TotalBet, przygotował dla was specjalną promocję, w ramach której możecie zgarnąć kurs 200 na mecz Hiszpania-Anglia, a konkretnie jak postawicie na zwycięzcę finału, albo na Hiszpanów, albo na Anglików. Krok pierwszy, rejestrujecie się z kodem BEJOTT, korzystając z tego linka, którego macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie filmu. Zaznaczacie zgody marketingowe, e-mail plus SMS, no i aktywujecie konto, ale macie na to 24 godziny od zakończenia meczu finałowego. No i potem wpłacacie na swoje konto minimum złotówkę i gracie kupon solo zawierający typ na zwycięzcę finału. Czyli jak wejdziecie sobie tutaj po lewej w Euro 2024, Hiszpania, Anglia i która drużyna wygra finał, no właśnie, gracie Albo Hiszpanię, albo Anglię, dajmy na to Hiszpanię. No i tutaj stawiacie stawka, wybieracie stawka 1 zł. I wam się pokażę. Natomiast ten kurs nie będzie widoczny w ofercie i zakład zawieracie po prostu po kursie standardowym, a ten kurs promocyjny 200 zostanie wam doliczony w ciągu 72 godzin od zakończenia meczu, no pod warunkiem, że oczywiście jeśli stawiacie na przykład na Hiszpanię, no to Hiszpania wygra. Albo na Anglików, no to Anglicy wygrają. Do tego macie po rejestracji 3 zakłady bez ryzyka do 111 zł z minimum dwoma zdarzeniami. Jeśli wejdzie, to wygrana trafia na wasze konto, jeśli nie wejdzie, to TOTALBET zwraca wam to, co postawiliście do 24 godzin. A, no i oczywiście jeszcze mój typ na finał, żeby nie było. No moim zdaniem it's coming home. Trofeum biorą Anglicy. Stawiam za 25 tutaj złotych. No już pewnie wiem, że większość z was napisze w komentarzu, nie no Pejo, co ty, lepiej Hiszpania, bo Hiszpania się prezentuje lepiej, ale coś czuję, że ci Anglicy to dowiozą. Także no co, jest po co kibicować na finale Euro. Można też oczywiście skorzystać, oczywiście pod warunkiem, że macie powyżej 18 roku życia. Powodzenia. Dobra, zobaczmy jeszcze ten festiwal futbolu, jak wygląda, chociaż Puchar Festiwalu Futbolu 4. Zbliża się koniec Euro i Copa America. Dobra, i tutaj jak sobie wszystko wygramy, to zgarniamy, okej, Daniego Olmo tutaj na czas, dostępnego do 1 sierpnia, czasowego. Tutaj dostępnego do 1 sierpnia Kyle'a Walkera 97, czasowego. <laughs> No ale dlaczego czasowego? Dalibyście normalnie go. No ale dobra, no nie będę narzekał. 97 Walker, można sobie nim tak to pograć w nieograniczonej ilości meczów. Ile trzeba tego wygrać? 12 meczów. Festiwal Football 4, a za całość jest też Musiala 98, który też jest dostępny tylko do 1 sierpnia. No dobra, ale no to czekajcie, bo tym Musialą akurat można byłoby pograć. Musiala 98, Musiala 98, jeszcze go zobaczę sobie, obejrzę dokładnie. Team of the Tournament, on 2,5 miliona kosztuje aktualnie monet, więc tak lekko, tak łatwo go dostać nie jest, a no w sumie jakby na wypożyczeniu nim pograć, to można byłoby zrobić za jednym zamachem mistrzowie jednego narodu Niemcy też, nie? No z tym Musialą oczywiście, bo bez Musiali troszkę tu ciężko. Dobra, to zmierzam do Pucharu Festiwalu Futbolu w takim razie. Chyba że jeszcze jakaś paczka i zapolujemy. Wiecie, zapolujemy na coś ciekawego. No nie no, szansa na trafienie zawodnika z tej drużyny, czy to Copa America, czy Euro, jest wydaje mi się całkiem spora, bo sporo tych żurków jest też, tak? Tutaj karty na wypożyczenie. A może coś takiego, aha, nie, no dobra, no to patrząc na mój budżet, 575 tysięcy monet na gwarantowaną paczkę drużyny turnieju, ale no to w ogóle poza moim budżetem. No ale to możemy tą tańszą otworzyć z gwarantowanym wypożyczeniem za 35 tysięcy monet. Niech będzie. Tam jeszcze 100 FC Pointsów miałem, ale dobra. Zostawimy. Przejdą na FC25. Co najlepsze te pointsy to właśnie nie to, że gdzieś tam ostały się z jakichś paczek, tylko to są pointsy, które wygrałem w turnieju, który jest zbudowany na PlayStation 5, że za pierwsze miejsce jest 500 FC Points, za drugie 100 FC Points. Także no, gdzieś tam te FC Pointsy sobie człowiek zachowa.
Sanchez, Xhaka, Lobotka, no takie te wybory. No to już patrzyliśmy na te karty, już wiemy, że żaden z nich tutaj wielką gwiazdą nie będzie. No to idziemy do Pucharu Festiwalu Futbolu i tam zobaczmy, co tam się może zadziać. Dobra, czyli graj, mecze towarzyskie i jakie tam będą wymagania, jeśli w ogóle jakkolwiek będą. Gra online, Puchar Festiwalu Futbolu 4 to będzie, tak jest. Max 96, piłkarz dowolna Festiwal Futbolu lub szaleństwa minimum 8. Ojojoj, Festiwal Futbolu, no dobra, no to tutaj trzeba takich zawodników poszukać. No dobra, taka dosyć pocieszna jedenastka się złożyła, bo jest Marchisio, Kessler, Rui Costa, Mario Gomez na ataku, tutaj skrzydełka Musiala, Tots i Salah. Ale teraz tak pomyślałem, Boże, że przecież ten Musiala 98 coś do zdobycia, ale i tak mam Musialę Totsa. Musialę Totsa, przecież to nie jest taki słaby. I ja tak mówię, o, zagram tymi Niemcami w Champions, bo wtedy z tym Musialą 98, ale przecież jak mam 95, to aż takiej różnicy by nie było. No ale w Puchar Festiwal Futbolu po prostu sobie można zagrać takimi po prostu nietypowymi kartami na domyślnej taktyce, gdzie nic tutaj kombinował nie będę, nic nie będę zmieniał, nie będę, słuchajcie, żadnych wytycznych ustawiał, nie daję ani ofensywny, ani defensywny, nic, nic, taka jak jest formacja ustawiona, czyli to będzie zrównoważone, 50, 50, 50, wszystko na 50, tak, tutaj sobie po prostu zostawiamy i lecimy. FC Barcelona tutaj moim przeciwnikiem i rywal ma Müllera, Xaviego, no nie, no w sumie nie ma się co aż tak za bardzo na tym skupiać, po prostu trzeba polecić po swoje. A w ogóle taka ciekawostka, że teraz są rozgrywane Mistrzostwa Świata w FC. I w ćwierćfinale jest już Anders Vejrgang, także no zobaczymy, czy Vejrgang zostanie mistrzem świata w FIFA, czy też w FC24, no bo naprawdę formę ma wybitną. No i teraz tylko zostały mu trzy ostatnie kroki do tego, żeby w tym finale się znaleźć i to trofeum mistrza świata podnieść. No zobaczymy, jestem ciekawy. A tu my to damy wrzuteczkę, my rozegramy sobie głową i tu Salah chyba... O nie, no myślałem, że napocznie tu strzelanie, ale się nie udało. Piękny Kessler. Dawaj, Rui Costa. Dobrze, ależ teraz pewnie. A, to szybkie takie rage quity będą. Dobra, to jeszcze jeden pykamy. A, bo tu nie ma limitu spotkań, więc to jest spoko. Bo to ludzie mogą rage quitować tak. To no dobra, no to ja też będę grał. Zasada rage quitowa. No jeśli ktoś mi strzeli pierwszą bramkę, no to wychodzę z meczu. I myślę, że dzięki temu nawet taka większa przyjemność może być zrobienia takich wyzwań. Mam nadzieję, że też do tej zasady się stosujecie. No to lecimy z meczem numer 2. O, ten sam zawodnik w ogóle. Ciekawe. Ale on już nie chce z nami grać. On już nie chce z nami grać, dobra. Tylko że od razu wychodzi. No wydawało się, że <laughs> przez to, że wyszedł na po pierwszej bramce, to może po prostu będzie na tyle miły, że zagramy jeszcze raz i strzelę mu jeszcze jedną bramkę i znowu by wyszedł, ale to się nie udało. Ale ciekawe, czy teraz znowu będzie szukał meczu. Wydaje mi się, że nie powinien, bo znowu siebie znajdziemy i co wtedy, kolego? Chociaż, no dobra, 6 milisekund pingu. Duża szansa, że ten sam przeciwnik. Jeśli to będzie trzeci raz ten sam zawodnik, to nie gram już teraz, nie? Nie gram, montuję ten odcinek, nie gram dalej meczów. I? Dobra, nie no, Kaszkan.
Dobra, Kaszkan tym razem. Inny skład, tutaj inne wyzwanie. Dani Olmo na ataku. Lecimy. Można spróbować fineskę Salahem. Ładnie rozegrany przez środek i 1-0, ale tym razem rywal nie wyjdzie tutaj. Także to, że ten pierwszy wyszedł, to raczej chyba przypadek niż taki dobry, zdrowy zwyczaj. Gdzieś mi się kojarzy, że było coś takiego, wielka akcja tych grania Goldenów. Nie wiem, ale to było chyba podczas FIFA 21, FIFA 22 jakichś swapów, ale było coś takiego, że wiecie, głośno w internecie o tym było, że nie bądź szuja, po prostu graj Goldena. No ale teraz to, mówmy się, ten hype jest znacznie mniejszy, więc tam nie ma co się tutaj specjalnie nastawić na nakręcanie jakichś akcji w lipcu. No na spokojnie, no chce rywal grać, nie gra. Plus jest taki oczywiście tego trybu, że to nie jest 6 minut połowa, tylko to jest, kurczę, no nie wiem ile to jest, 4 albo 5 minut połowa, no bo ten czas leci znacznie szybciej. Dobra, tak agresywnie dosyć poszedł przeciwnik. Mu przechwycimy. Przechwyt. Przemek Frankowski. Przemek Frankowski, samotny rajd, to będzie chyba reprezentanta Polski. Przemek Frankowski, Przemek Frankowski. Przemek Frankowski. Przemek Frankowski. Oj, w końcu powstrzymany. Rui Costa i to będzie trójeczka. I tym razem rage quit przeciwnika dopiero przy wyniku 3-0. Ale jakoś śmigamy z tym pucharem. Także raczej się go zrobi. Ale nagród tutaj wybitnych nie ma. No przynajmniej idzie to dosyć, dosyć łatwo. Ja sobie jeszcze tylko przypomnę na sam koniec tego odcinka właśnie, co tutaj dostanę za to, bo te nagrody to szybko chyba pójdą. To myślę, że pójdzie błyskawica. I co my za to mamy? Na żywo. Puchar Festiwalu Futbolu 4. Ile tych wygranych musi być? 12. 3 razy 87 plus to jest, tak? I jeszcze do tego 4 razy 87 plus. A, no to można pograć, a nuż coś fajnego tutaj wypadnie. Ale dobra, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Myślę, że nagram jeszcze taki osobny, gdzie po prostu otworzę wszystkie nagrody za ten puchar. Także to wszystko sobie tu zostawię. Potem tak wiecie, jednym kliknięciem odbiorę i będzie coś z tego fajnego. Także do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.